No.
Andrzej będzie karmił ptaka. To jest Andrzej, to jest karma dla ptaka, a to jest piskle.
To jest... Jedz, mały ziomolku.
Om nom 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 nom, om nom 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 nom.
Jeszcze mam kawałek. Otwórz buźkę.
Om nom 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 nom.
Coś ci się tu zaczepiło. Stój sobie, dziwny ziomku, stój. Leć, leć.
No nie poleci.
No leć.
Masz propsa, dziwny ziomku.
No, żółw.
Dziwny ziomek. A to jest otwór gębowy dziwnego ziomka. Iii. Powiedz mamusi, że to jakiś piskle czy coś. No weź coś zróbmy z nim. Nie ma tu jakiegoś gniazda?